Party, party light.
A co to kurwa jest?
To jest party light.
A myślałem, że to jest telefon i to jest ta jakaś...
O kurwa mać! Ała! Kurwa mać!
Uważaj, on jest ostro najebany, nie?
Ała! Kurwa, prawie mnie skasowałeś, ziomo!
Nic ci się nie stało?
Ała!
A chuj! Co, zajebał ci?
Ała! No w łeb, kurwa, mi zakurwił.
Serio? Pokaż! Nie wiedziałem.
A żyjesz? Dobra, on trochę
Jestem już tak...
Ty!
wypił, to się znieczulił.
Jestem już tak napity, że bólu nie czuję, ale...
No, zajebiście.
Ty! Słuchaj! Bre ty brew ci ujebało!
Ja pierdolę.
Ty, ale bez kitu brew ci ujebało!
Ej, to już musimy dogonić drugą.
No!
Nie, przez chwilę myślałem, że jestem pijany, ale to on wykurwił.
Ty!
Pa, tu nie masz brwi.
Ale ty, ale ty goliłeś brew?
Tak, tak.
A!
A, żeby być Sigmą.
A! Ty!
Ale mi wyjebał fangę fest.
To, to, to ja się idę...
Ej, ale powiedz, że to nie ja, bo on otworzył drzwi od kibla.
Nie! O kurwa, poczekaj. To nie Syzyf! To nie Syzyf, on wyje...